Już siemano, witajcie, z tej strony Skyler, a w dzisiejszym odcinku już żniwa. Nadeszły żniwa, więc ja już lecę tu do bizona. Tutaj mój piękny bizon. Poczekajcie tylko chwilę. Dobra, jak widzicie, piękny mój bizon. Odpalamy. Ach, ależ to odpalił. To jest moc, to jest moc. Jak widzimy, jeszcze nie wiem, gdzie mam jechać. Lecimy na pszenicę. Oj, coś tu... Coś przestawiłem chyba. A to nic, dobra. Jedziemy dalej. Jeśli chodzi o wczorajszy odcinek, to zapomniałem wam pokazać wnętrza wszystkich maszyn, ale to z czasem zobaczycie. Czekajcie, bo on tu coś się blokuje czasami. Będziemy, będzie trzeba go zatankować, ale to, to nic. Jedziemy na pole numer, to jest chyba pięćdziesiąt sześć. Sprawdzamy, zobaczymy, czy wykosimy, <clears throat> a za ten czas... O, nie to. Czekajcie, kurde. Nie! Ja miałem ustawić... Czekajcie, bo coś... O, dobra. Już jest wszystko dobrze. Kurde, no jedź, pacanie jeden. Jedziemy. E, tego bizona już mam całkiem dużo, długo. Tego bizona mam już w farmingu z siedem lat, coś takiego. Dobra. Więc tak, tak. I wlatujemy pszenicę. Dobra. Teraz lecimy szybko jeszcze po dziewięćset trzydzieści cztery.
Jeśli chodzi <clears throat> o nowe nabytki, to dzwoniłem do takiego pana Zbyszka. On mieszka w sąsiedniej wsi. Pytałem się, bo potrzebuję jakiś samochód. Wiecie, żeby dziś tu jechać albo coś takiego. Potrzebuję samochód. I, ogarni, i powiedział, że mi ogarnie Poloneza. Więc za niedługo zobaczycie. Może z lawetą mi ktoś tu przywiezie. Lecimy. Yy, ja już nie wiem, czy wy... Tak, ja już wam chyba wystawiłem ankietę. Tam, co mówiłem wczoraj na filmie, czyli z tymi filmami codziennymi i oprócz soboty i niedzieli. To jeszcze się okaże, co wy wybierzecie. Ale Ursus dziewięćset trzydzieści cztery jest niedługo z nami, bo jest z nami jakieś, nie wiem, może dwa lata, bo z-, za Ursusa miałem Ursusa szesnaście czternaście, tylko że on się mi popsuł, bo ktoś mi wjechał nim do rzeki i teraz po prostu tak zostało. Dobra. Oczywiście, jeśli ktoś by się jeszcze pytał, skąd jest Ursus? Jest z L S Portala. Więc Ursus jest z L S Portala. Mój bizonik. Będzie trzeba go zatankować. Dobra. Ach, o czym to można pogadać? Właśnie. Za niedługo będą sianokosy. Więc tak. Pytanie do was. Czy wy chcecie sianokosy oglądać w niedzielę? Czy w niedzielę chcecie oglądać, yy, dalszy ciąg żniw? Bo to już zależy od was, co wy chcecie zobaczyć. Ode mnie nic nie zależy, więc zdecydujcie się, napiszcie w komentarzach, czy wolicie w niedzielę sianokosy, czy wolicie z żniwa dalej. Bo tak czy siak i tak muszę wam, i tak muszę jeszcze żniwa dokończyć, a sianokosy musiałbym już zrobić i tak bardzo szybko, bo już mało mam siana.
Ale wy to teraz, ja to nagrywam w piątek, wy to oglądacie w sobotę. Nie wiem jak teraz, ale nie wiem jak teraz u was, ale u mnie teraz ten filmik, co wrzuciłem, czyli ten wczorajszy u was, jest no całkiem fajnie się robił, bo te cztery wyświetlenia dla mnie są spoko. Teraz jest jakieś pięćdziesiąt minut od publikacji filmiku i ma cztery wyświetlenia, więc dla mnie to jest bardzo dobrze. Na tym polu dobrze sypie, powinno dobrze sypać, bo to było dwa razy dodawany oprysk z gnojówką, więc mam nadzieję, że się zwróci. Mam nadzieję, że się zwróci. Ja wam jeszcze zrobię ankietkę, ale no ankietkę wam zrobię. Co by byście wolili na tą, co by byście wolili na tą serię? E, Malucha czy Poloneza? Bo wiadomo, jaki samochód musimy mieć, żeby to sprawdzić, jakieś maszyny czy coś takiego. Ale ja samochodu nie mam, mam tylko motora, który się yy, zepsuł się i nie da się go naprawić, więc na razie musimy zainwestować w samochód. One nie są drogie. Z dwadzieścia tysięcy złotych, coś takiego. Po urwaniu my ze żniw mamy... Teraz mamy prawie pięćdziesiąt. Ale to jeszcze zobaczymy. Mam nadzieję, że podobają się wam takie filmy. I w ogóle. Jak wam się podobają takie filmy, to ja się bardzo z takiego powodu cieszę. Bo dla mnie zrobić taki film to nie jest trudno, bo wiadomo, nagrać to ja i tak gram, nagrać to ja gram, coś tam pomówić, <clears throat> zedytować to trochę, zmontować, no i to wszystko. Ale ile ja się wczoraj z tą miniaturką na film namęczyłem, ja ciebie, normalnie nie wytrzymam. Ile ja się z tym namęczyłem. Co tam się działo? Normalnie szukałem, to mi się usunęło, to. Byłem tak zdenerwowany. Ale dobra.
Było, minęło. Ważne, że coś tam zrobiłem. W ogóle możecie, możecie ocenić miniaturki, jak mi się podobają, bo tak szczerze ja miniaturek nigdy nie robiłem, nagrywałem na YouTubie. Teraz jakoś tak zacząłem robić, żebyście dla was zrobi, żeby dla was po prostu, żebyście widzieli jakieś tam albo spoilery, albo coś takiego. Dobra. Robię tutaj na, na słomę, bo słomy mam dużo, jak widzieliście w poprzednim odcinku, ale jak ona mi się skończy, to będzie problem. A mam prasę, więc czemu by z tego nie korzystać? A nawet jakby mi była niepotrzebna, sprzeda się, no i się ma. Zaraz jeszcze pewnie będzie mój koleżka startował z koszeniem. Na osadzie już żniwa. Jak to widać. Nie wiem, jak tam u was, ale na osadzie już są żniwa. Już pierwszy bizon wjechał, to trzeba żniwa. To trzeba mieć żniw. Dobra. I tak. W ogóle możecie za napisać w komentarzu jakiś pomysł na jeszcze jedną serię. Jeszcze nie wiem, typu P G R albo nie wiem, coś tego typu. A postaram się zrobić tą serię. Więc wpiszcie w komentarzach propozycję. Na przykład napiszcie Skyler, ja bym chciał serię Tom i Tom. No to ja wam to zrobię, ale ta seria musi być, no dobra. Jak widzicie, jest już sześćdziesiąt procent zbiornika. No jest tu trochę. Dobra. Dobra, lecimy.
Lecimy dalej. Ta, bardzo lubię tego bizona, ponieważ e, jakby to wytłumaczyć, jest taki ładny niebieski, sprawuje się dobrze, ale i tak będę chciał nowego kupić. I tak będę chciał nowego kupić, więc... No bo po prostu ten bizon jest fajny, tylko że ja już idę do przodu, do przodu. Widzicie, jak ja mam maszynę. Mam Deutz-Fahra i takiego Ursusa dziewięćset trzydzieści cztery. No a ten bizon już jest trochę za słaby. Ale na razie myślę nad kombajnem, ale nie wiem jakiego, więc <clears throat> na razie jeszcze nie wiem. Ale myślę nad Claasem, Case'em lub jakimś New Hollandem, ale New Hollandy będą raczej za drogie. Claasa na Dominatora to nie wiem czy... Nie wiem, czy kupię, bo on też będzie drogi. Ale na przykład takiego case'a. E, oczywiście mam na, mam na myśli takiego case'a, nie te, nie te duże case'y, tylko te mniejsze. To bym chętnie zrobił. Mamy już siedemdziesiąt cztery procent pszenicy. Zaraz skończymy to już oto pole. Ale tu dymi się. Ja cię kręcę. Jak to pięknie wygląda. Więc e, przez całe wakacje raczej będą e, daily. Przez całe wakacje będzie. Ale e, w czasie roku szkolnym no to może nie będzie daily, bo jakby nie wiem, jak to jeszcze wyjdzie, dopiero co się wakacje zaczęły. Ale w czasie roku szkolnego raczej raczej jeszcze nie będzie. A w ogóle tego bizona szykowałem już ostatnio, a tym, nie, bo wyście, by mi, wyście byście mieli jeszcze odcinek z czwartku. Nie, czekajcie. E, nie, wyście mieli byś, wy byście mieli tak, że w czwartek byście mieli odcinek z przedstawiania gospodarstwa. E, w piątek byście mieli e, żni- pierwsze żniwa, czyli ten rzepak, co wam mówiłem, co jak przedstawiałem wam gospodarstwo, a dzisiaj byście mieli właśnie tutaj żniwa. Tylko że mi się to nagranie usunęło e, z tymi pierwszymi żniwami i wszystko poszło na marne. Więc dlatego teraz to nazywam pierwsze żniwa, bo teraz na odcinku tutaj pierwszy raz bizonem wyjechałem.
Tam widać. Jest pierwszego lipca. Sąsiedzi pewnie koszą. Pewnie będziemy jeszcze na usługi jeździć na sto procent. Bo to wiadomo, nie każdy ma kombajn. To na stówę, na stówę na usługi pojedziemy. Ale to się jeszcze zobaczy. Dobra, zaraz będziemy wysypywać. Ależ to pięknie wygląda. Zobaczcie. Ło! Dobra, będę już sypać. Dobra, ten header można obniżyć. Teraz lecimy do Ursuska. O, czekajcie. Nie, po prostu, bo ten seria chcę, żeby była taka realna, więc dlatego otwieram normalnie tutaj drzwi. Dobra. O, musimy to wyłączyć.
Dobra. I lecimy dalej. Lecimy dalej. Mam nadzieję, że zmieścimy to już na tą przyczepę. Ja cię kręcę. Ty, co jest grane? Ty, paliwa nie ma. I co ja teraz zrobię? Ja ciebie. I co to teraz się ma zrobić? Ja cię kręcę. Tego to żem się nie spodziewał. Tego to żem się nie spodziewał. Normalnie aż szok. Dobra widzowie, jakoś będzie trzeba to scholować, ale my za ten czas pójdziemy odwieźć to. Bynajmniej odwieziemy tą pszenicę, a co z bizonem? Z bizonem będzie trzeba pojechać w końcu do sklepu, kupić benzynę i tyle. Bo nawet się nawet nie patrzyłem, że my mamy mało paliwa, ale jak widzę, musiałem się patrzeć. Dobrze. O, dzięki. Idziemy na skup. To mój kolega tam prowadzi ten skup, więc zawsze do niego tam jeżdżę. Oj, oj, oj. Ale się nie spodziewałem, że w biały dzień.
Tego się nie spodziewałem. <clears throat> Ale mi się zdaje, że oni mi... Ty! Oni mnie chyba okradli. Ktoś mnie okradł. Ja ciebie. Ktoś mnie chyba okradł. Bo ja przecież w tym bizonie jego wczoraj przecież tankowałem. Ja cię kręcę. Okradli mnie w biały dzień. No jedź. No kolejny. Dobra. Tu już też jakiś rzepaki pokosił, ale ogromny ktoś ma te pola. A, to ten, ten. Wiem, kto to. To jest ten pan Zbyszek, do którego mówiłem, że ten. To jest handlarz. Ale on też ma dobre gospodarstwo, ma fajne. Ma dużo hektara. Dobra, idziemy. Czekajcie. Dzień dobry. E, jedenaście pięćdziesiąt cztery tony. Dobrze. Dobra, widzowie. No już raczej nic nie zrobię. A, a co do tego, to widzowie, właśnie oto tym akcentem, tym oto akcentem kończymy ten filmik. Trzymajcie się i do usłyszenia. Pa!